Dzień dobry kochani, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jesteśmy w stu dzieciakach Challenge i zaczynamy tam, gdzie ostatnio w zasadzie zakończyliśmy nasz materiał. Kochani, mamy tutaj godzinę siedemnastą, energia nam spada. No dobra, no zaczniemy od snu. <laughs> Zaczniemy od snu, no może nie do końca od snu. Super skuteczna opieka nad dzieckiem, chodź. Ogarnij sobie nasze baby małe, nasze małe baby. Tak, mam nadzieję, że ostatnio oglądaliście odcinek, ponieważ na odcinku ogarnęliśmy sobie tutaj tą kuchnię. Bardzo mi się ona podoba, jest taka sweet. No, jest taka sweet, myślę, że pasuje do naszej ondinki. Ruszył festi- festiwal światła. Pokaż informacje, wybierz się na festiwal. Czemu nie? Jedziemy, co tam? <laughs> Jedziemy, niech się coś dzieje. No zobaczymy, może kogoś poznamy nowego. Też tak może być, nie? No, także no, zobaczymy, zobaczymy jak to będzie tutaj wyglądać. Także lecimy. Ojejku, jaka pogoda. E, wesołe zapoznanie. Rafał został wysłany do żłobka, no i dobrze. Okej, chodźmy tutaj. A co ma kobiety? <laughs> A kobiety? Mam nadzieję, że ktoś tutaj przyjdzie. E, nie, nie, my jesteśmy na innym tutaj festiwalu. Ej, czemu ty nie idziesz? Czemu? Czemu, czemu, czemu? Chodź tutaj. Tańcz z ogniem. No chodź, zatańczmy z ogniem. O Jezu. O, już płonie, już płonie. No, pięknie, zaczyna się. Yy, dobra. Ach, no i się zaczyna, nie? Macabration, macabration. Nie no. No. Zróbmy jej zdjęcie od razu, że jest po Ondine. <laughs> Ostatnie dni yy, naszej Ondine. Nie no, wiecie, clickbait. Trzeba clickbaita zrobić. Czemu nie? Okej. <laughs> Okay. Nie no, śmieję się. Dobra. Ej, on cała płonie. <laughs> O, cześć, wesołe zapoznanie.
Tuka? Bumgaro Musti.
Ej, fajny jest. Teraz żałuję, że tylko wesołe zapoznanie zrobiłam, bo naprawdę jest ciekawy.
Sibuna Torbal Farbe.
Masz muskuły? Nie masz muskułów?
Tarshi.
Okej, a my jesteśmy w ciąży, tak fajnie.
Ooh, Yaznish.
Ale co tam?
Nayaflu.
Pokaż niewiarygodną historię, zapoznajmy się. Eee, udostępnij zdjęcie? Nie, opowiedz śmieszną historię. O, bo jest naprawdę ciekawy Simek, ja, ja go chcę. Ja go chcę, zapytaj, jak minął dzień.
Dosha.
E, opowiedz niewiarygodną historię. No dobra, opowiedz o Biblii, bo dowcip to tak średnio rozmawia o gotowaniu. Dajmy sobie na trójeczkę, niech to leci. Nie, no powiem wam, że liczyłam troszeczkę, że kogoś poznamy oczywiście na tym festiwalu, ale no nie sądziłam, że faktycznie tak się stanie. Także, no fajnie. Nie, gdzie ty poszedłeś? A, jeść. Plotkuj. Ondine, bierz się za niego. Bierz się za niego, bo ma ciekawy rys twarzy.
Neebs, Alcha.
I może fajny baby wyjść.
Oh, Bashar. Clark.
Flirtuj.
Huh.
Wisset Borb.
Zobaczymy, czy on będzie chciał w ogóle flirtować się z nami.
Tip Tip. Brapna Guivi Vazoo.
Głód nam spada, no też będziemy musieli sobie jakieś jedzonko kupić.
Birupine.
Ale widzę, że leci, leci na nią.
Wanji Panshuna.
<laughs> Wręcz różem. Dobra.
Fatamoy.
Ucałuj dłonie, lecimy na grubo.
Rezo Vizi. Benka Tribna. Pasaka
Na grubo, intymność. Yy, ucałuj, trzymaj za ręce. O, trzymaj za ręce.
Shaima Kabij.
Flirtuj. Trzeba, wiecie, kuć żelazo póki gorące.
Grimshi.
Czułość, zaprosić w znak zauroczenia. Zaprosić nas to byśmy mogli, jakbyśmy w ciąży nie byli. Dobra.
Trezo Vizi.
On sobie poszedł, ale już jest spoko. Zamówmy sobie jedzonko.
Shaima Kabij.
E, o, urodziny ma, ale fajnie.
Hanshi.
Rawa nam się starzeje. No i świetnie. Będziemy mieli tą taką interesującą grupę wiekową.
Trezo Vizi.
No cóż. Dobra. O, um, romanse. Same romanse.
Shaima Kabij.
Dobra, ale fajnie.
Babu Morbi.
Fajnie. Byliśmy sobie tutaj. Myślę, że czas wrócić do domu, do naszego babyka.
Yibs Alfness.
No bo jest późno. Tak trochę nie wypada, powiem wam. Nie wypada trochę. Ona też jest zmęczona, więc w sumie. Dobrze, dobrze. Wracamy do domu. Zobaczymy, co tam u naszego baby'uszka. Mam nadzieję, że za niedługo będzie poród i zajmiemy się kolejną dzidzią, moi drodzy. Kolejną dzidzią się zajmiemy. No i dobra, no kurczę. Nie wiem, co to są tutaj, ale wiecie co, nie będę tego zabierać. Na razie nikt nas nie nawiedza, więc jest spoko. Nasze baby jest, chodź tutaj i proszę cię. Aha, nic nie musimy robić? Hmm. Dobra, nieważne, chodź, załatwmy się. Chodź, ogarnij się troszeczkę, umyj ręce, umyj zęby, możesz się wykąpać. No i co, pójdziemy spać, no bo w sumie ona jest najedzona. A, już myślałam, że ten... Dobra, nic, będziemy musieli znowu... Chcę kupić, świetnie. Nie no, będzie trzeba malować. Malować obrazy będziemy musieli, powiem wam. No. A to są w ogóle oświetlenia? No niby są jakieś tam lampy. Słabo. Słabo z tymi lampami. Ale się nie mogę doczekać, aż sobie wyremontujemy całe to mieszkanko. Naprawdę nie mogę się doczekać. Dobra, chodź spać. Chodź, bo jak ci baby urośnie, no to będzie ciekawie, to na pewno. Mamy te badziewne łóżka. No bo to, to było takie na szybko wszystko. Także, no, takie na szybko, dosyć mocno na szybko. No ale po... O nie. Oj, super skateczna opieka.
Oh. Oh.
Okej, dobra, ty jesteś głodna. Ale wiesz co, idź jeszcze spać. Może to śpisz jeszcze chwilkę, co? Co mamy za święto Sylwestra? Serio? No trudno. Mm, podaj śniadanie, jajecznica wiejska, chodź. Chodź, bo jesteś głodna. Jesteś bardzo głodna, nasza Ondinko. I w zasadzie dzisiaj byśmy mogli, chociaż nie wiem, czy zapraszać. Poranne mdłości. Drugi trymestr za sześć godzin, no to nie, no nie będziemy może...
Oh.
Ewentualnie możemy sobie go zaprosić, żeby nam za, zabawę i roz, w ogóle towarzystwo tutaj wzrastało, spędzić z tym chłopem czas. Z Szymonem, no bo Kedos to, no z Kedosem ciężka sprawa. Ewentualnie z Kedosem możemy spędzać czas jako z przyjacielem, takim jakby, no. Takim jakby przyjacielem. To sobie schowajmy do lodówki. Okej, przyjdzie Kedos?
Axawa.
Przyjdzie. No dobra. Yy, wyższy koszt cieplej daj tutaj ustaw ładnie.
Uh.
E, rozmawiaj o gotowaniu. Dobra. Okej.
So, so.
So. Uh, very annoying.
Rozmawiajcie tutaj.
Uh-huh. Quite.
Tam jest zimno ogólnie. E, narzekaj na potrawę, ale co, nie zrobiłaś nic dobrego?
Woo!
Okej. Okay. Żartuję o modzie, możecie sobie pogawędzić. Nie wiem, może będą jakimiś tam e, przyjaciółmi czy coś.
Uh, Ponka. Filan Flarbin to Rapna Pardon.
No może coś z tego kiedyś wyniknie.
Onchis Lubis. Ilinif.
To jest od was sim, także wiecie.
Floima Sharnu. Glaive Narza.
Oczywiście jest zły syn, no bo ja proszę, żeby bez modów.
Oh, Weshna Boy. Gibbs. Oh.
<laughs> A z modami.
Hey, Billafoya.
Rozmawiaj o wartości nieruchomości, popraw humor,
Hanyoza. Bazirek.
Shweebu.
entuzjazm się o gotowaniu.
Yishla.
Augustyn, Augustyn,
Orfi.
Rinishu.
dziecko nasze drogie.
Shishtawab.
Oh.
O pociągający styl romantyczny.
Yibs. Oh, oh, Zadork.
A dobra, no niech będzie.
Oh, Kosoma Balanila.
Zakończ związek. No i właśnie mamy ten związek para para, a nic z tego nie wynika, nie?
Orf.
Nic nam nie idzie.
Nerva.
On się niby zgodził, ale...
Kanad. Ah, Kankulia Taru.
Aha, nie schlebiaj mu, bo on nie lubi.
Makinja.
Parodiuj innego sima.
Oh.
Dziecko nam płacze? Faktycznie. Super skuteczna opieka, zaraz nam dziecko zabiorą i będą jaja.
Noi. Weba. Skibal.
No, idź, idź się dzieckiem swym zajmij, małym. Ej, ale mamy zmywarkę? Tak, dobra, jest zmywarka. Obchody Dnia Rodziny Ravenwood. Matko i córko. Chodź tu, sikaj po mistrzowsku. Dobra. Ona jest tak ogarnięta, że... Aha, kosza na śmieci nie mam. No, pięknie. Wszystko mam, a kosza nie mam. Dobra, i co? Ja bym chciała ten na pieniążki najlepiej. O, jaki słodki. Różowy na zewnątrz. Dobra. <laughs> Różowy tutaj też musi być. On jest taki niby różowy, ale ja bym powiedziała, że nie do końca różowy. Przez to oświetlenie, nie? W sumie oświetlenie też trzeba było zmienić. Automatyczne przełączenie, wszystkie światła. Nie, o Jezu. Włącz y, wszystkie światła. Kolor, wszystkie intensywność, tak. O, od razu lepiej.
Zator.
Y, od razu lepiej. I w takim razie, czy ja będę mogła sobie zmienić? Mogę, ale chyba jednak ten biały mimo wszystko. Ojejku, napraw, moja droga, napraw. Dzidzia miała mieć urodziny i nie ma tych urodzin, wytrzyj. Paczka przyszła, bardzo dziękuję. Świetnie, więcej opcji. Mentorowanie, maluj ze zdjęcia, obraz surrealistyczny. Chodź, maluj. Maluj, moja droga, bo musimy sobie tutaj to pogarniać.
Alpha Websu Flow.
M C Command Center, garderoba, wygeneruj. Ubranie losowo. Ej, ale włosów nie chcę im dawać. Ja nie wiem, jaki mają problem z tymi włosami. Nie mam pojęcia, o co chodzi. Muszę już iść, a idź, idź. Nie mamy z ciebie żadnego pożytku tutaj na razie.
Booping.
Ciekawa jestem. Ach, dobra, Agnieszka, no. Ej, wszyscy są łysi, nie?
Shall go bar Litwana Garuda. Kitsune. Dap Verpasa Esenoi.
Hmm, sprzedaj kolekcjonerowi nie.
Trofa.
Ja bym chciała zostawić na propsy.
Bahushu Foibi. Bin Faheb. Vula Shaka.
Dobra, chodź tutaj. A jej chyba wygenerowało, mi się wydaje. Zgódź się na ćwiczenia.
Lanai On Duma Verpasa Esenoi.
Tylko my jesteśmy w ciąży. Ja nie wiem, czy to jest takie rozsądne do końca.
Ah.
No, to ona ćwiczy, a Ondin patrzy. <laughs> Ondin patrzy. Dobra, tam dziecko nam się postarze za niedługo. Podaj obiad. Zrobimy sobie coś ciekawego. Bewsztyk, chodź. Chodź, zrób bewsztyk. I aż mnie korci kolejne pomieszczenie remontować przed wami tutaj, nie? Na odcinku.
Nam nam.
Ale może na razie nie.
Ah.
Ważne, że sobie tutaj to ogarnęliśmy, tą kuchnię chociaż i mamy kuchnię ładną. Zawołaj na posiłek, zjedzcie sobie razem.
Aw. Ah.
No, później to odłożysz, moja droga. No, pranie by się przydało tutaj robić, wiecie, takie ceregielki, bajerki, szmerki. A tak to trochę nudno, póki tych dzieci nie ma. I powiem wam, że ja się chyba po prostu przyzwyczaiłam do tego, że tu jest tyle dzieci. I teraz jak nie ma tylu dzieci, to mi się trochę nudzi. No, mm, opowiedz niewiarygodną historię. Za ile ten poród?
Imfoliness? Baza?
No, sporo czasu minie, zanim urodzimy baby.
Labazoo!
To co, no to malujemy obraz może, nie?
Edgedrasa.
<laughs> Obraz popartowy. Jak skończysz sobie gadać z nią, to chodź maluj. Baby nam śpi ładnie. Dam cztery kołyski, bo sobie ustawiłam, że mamy szansę na czworaczki. W sensie ustawiałam w M C o M C Centerze, że w ogóle w Simsach jest możliwość, bo było ustawione, że najwięcej można mieć trójkę bobasów. Mm, lubi malowanie jak najbardziej. Okej, i chodź. Maluj, bo potrzebujemy pieniądze. Pieniądze. Olimpia, przestań. <laughs> Naprawdę muszę już iść. Wszyscy odchodzą od nas. Godzina dziewiętnasta już. Ja cię kręcę. Jak ten czas leci? Jak ten czas leci. No niesamowite po prostu. Nie wiadomo kiedy, powiem wam szczerze. Naprawdę nie wiem, kiedy ten czas tak ucieka. Okej, wykąpcie się. No. Nie jest najgorzej tu umeblowane, jakoś zacnie też nie, nie?
Oh.
Chodź. Idź spać. Szukasz miłości. O, mamy raz, dwa, trzy. Mm, spokojny, okej. Fajnie, cieszę się bardzo. Eee, nie wiem. Na razie może nic nie będę z nim robić. I co ci się stało w głowę? Eee, zaczekajcie, co ci się stało w głowę? Nie wiem, a zaraz się dowiemy. Chodźmy sobie do kasa. Cóż, Simon, zobaczymy z tym dzieciątkiem, co się wydarzyło. Bo to jakaś niepokojąca sytuacja jest. Co nie? O, właśnie, już lepiej, nie? Romantyczne granice. Aha, twarz. Chodźmy tutaj, detale skóry. Zobaczmy sobie tutaj na naszego babyka. O, jakie sweet. O, to jest cudo. Włoski. E, ty jesteś Rawo, czyli jesteś chłopcem. Właśnie musiałam się zastanowić, czy to jest chłopak, czy dziewczynka, nie? O, jak sweet. Ja wiem, już powtarzam się, no ale słodkie brwi.
O. Jezu, zmieniłabym mu trochę ten <laughs> wyraz buzi, ale no, to jest tylko baby, to nie będę tutaj nic kombinować takiego. E, dobra, tu jesteś fajnie ubrany, tutaj możemy, no bo właśnie tutaj nie mamy za bardzo ubranek takich dla dzieciątka. A tutaj na całe, o, tutaj możemy w takie coś ubrać fajnego. A tu, o, o fajne, fajne, fajne. Tutaj też byśmy mogli zmienić na coś takiego, o, super. E, tutaj mamy na imprezę, oczywiście ściągam okulary, mój drogi. I tu, <laughs> o, i fajne, zostawimy to. Też jest fajne. O, chyba taki mocniejszy kolorek nawet zostawimy. A tutaj mam na zimową pogodę, to możemy, o, taki. Podoba mi się bardzo. Mm, jakie sweet baby. Jakie sweet baby. Dobra, no to mamy ciuszki dla naszego babyuszka małego zrobione. No i co, no na razie mamy jedno dziecko, no to będziemy się nim opiekować, zajmować. Tak konkretnie, że tak powiem. E, tylko Ondinka niech się... Aha, bo ty już jesteś głodny, już ten, to, tamto i owanto. Także więcej opcji, super skuteczna opieka, chodź wstawaj, kurz nam się pojawił, także no zaczyna się ciekawie robić, no to na pewno.
Oh, just Roble.
Mm, zrób pierdzioszkę.
Oh. Whoop. Whoop.
Okej, więcej opcji, proszę cię, opieka. Super skuteczna.
Anka here. Oh. Orsha.
Właśnie, nakarm. Tak, żeby wszystko tutaj było ogarnięte jak najbardziej, tak.
Give me Ufa. Oh. Umpet.
Okej, i chodź, on sobie zaśnie, ty też idź spać. No, on będzie płakusiać, no bo zasypia, jeszcze nie umie tak zasypiać, ale już jest okej. Dobra, Ondinka się wyśpi za ten czas. Dobrze, że jeszcze nie ma tragedii tutaj z głodem u niej. Także, no jeszcze chwilkę może pospać, nie? Dobra, nadepnij, weź to wyrzuć. Mamy resztki, także myślę, że sobie dzisiaj resztki zjemy. Chodź, skorzystaj, weź się wykąp kąpiel z bąbelkami sobie weź, póki nasz bąbelek śpi, bo za chwileczkę będziesz się nim tutaj zajmować.
Oh. Oh. Oh.
Co, nie smakuje jej? Nie wiem, czy to było takie słabe jedzenie, czy co? Nie wiem. Dobra, chodź. W zasadzie kąpieli nie musimy robić, no bo ona jest wykąpana, nie? Okej. Ale wiecie, niech się dziewczyna odpręży. I chodź. Dobra, chodź, chodź, chodź. Ten telewizor chyba kupimy, bo jej tak tej technologii strasznie brakuje, że szok.
Leżenie na brzuszku. <clears throat> No, ucz y, małego bąbelka.
That's Oh, was it?
<laughs> Ojoj, ojoj.
Huh?
Ale słodko, nie?
Oh.
<laughs> Nasza nowa wersja Ondinki. Niemożliwe. E, wiecie, ćwiczy z dzieckiem.
Yes.
To niespotykane w Stu Dzieciakach Challenge, powiem wam, zjawisko.
Oh, oh.
Że matka bawiła się z dzieckiem, nie? Mm, dobra, dziecko, wszystko okej. <clears throat> Wystaw na Plopsy. Dobra, to sobie wystawiliśmy na Plopsy obraz popartowy, dawaj. Jeśli chodzi o nasz poród, no to jeszcze trochę. <laughs> Jeszcze trochę, a dzieciątko się, no mam nadzieję, że bawi mimo wszystko.
Gosh of whips.
Oj, gadacie sobie.
Gorb.
No, super.
Schwabi from Fanage.
Bardzo fajnie.
Take up. Takey Bushi.
O, i się bawią. Ona maluje i się bawią. Diego Morello, hej, Ondin. Patrycja Klani sprawia wrażenie całkiem uroczej. Jasne, idźcie na randkę, czemu nie? Idźcie na randeczkę. Tantiemy mamy. No bo ona napisała kiedyś książkę, napisała. Dawno temu. <laughs> No właśnie, dawno temu. Czy do tego wróci, nie mam zielonego pojęcia. Raczej nie. Raczej będzie to trudne, żeby do tego wróciła.
Unit.
Mamy arcydzieło, moi drodzy, także wystaw na Plopsy. Dziecko nam zasnęło. Bo rany boskie, jakie grzeczne dziecko, nie wierzę. No, serio nie wierzę. I co? Mamy wiosnę już. A wiecie, co chciałam? Ej, Jezu, babo. Ej, chciałam iść bałwana lepić, a ja patrzę, a tutaj jest wiosna już. Polecenie stroju wygeneruj część losową. E, ubranie losowe, okej. Dobra. Chociaż nago niech nie chodzą, jak już włosów nie mogą mieć, to przynajmniej na glosa niech tutaj się nie pamiętają. Co tutaj możemy? Make baby food. A, to jest dla dzieci. A tutaj zaparz w dzbanku. Zdrowa zielona herbata, chodź. Czemu nie możesz? <gasps> Kosz. Okej. Dobra, damy tu. Zieloną herbatkę zaparzymy sobie fajnie. No. O, i już? Aha, wciąż się zaparza. O, no i świetnie. I sobie siądziesz, herbatki się napijesz. Nudzi ci się. Chodź, zaproś do wspólnego spędzenia czasu. Jak chcesz, to się napij herbatki, moja droga koleżanko. Skorzystaj sobie, siusiu ci się zachciało po tej herbatce. <laughs> O, widzicie? No, ona też sobie zaparzy, weźmie się, napije herbatki, no. Dobrze, dobrze. Baby śpi, no. Także powiem wam, na razie jest spokojnie, na razie jest spokojnie. Aha, i właśnie ja chyba nie wspomniałam, że tutaj miejsca w rodzinie mam chyba do czterdziestu.
Oh, come.
Także no jak będzie więcej niż osiem dzieci, no to, to będzie, ale aczkolwiek raczej y, będę niechętna, <laughs> żeby tak było. Ulepszyć nie mogę, załaduj zmywarkę do naczyń. Aha, no okej.
Śpi jeszcze? No śpi. Ale głodny będzie za niedługo. No, za niedługo będzie głodny. Ale myślę, że nie będzie trzeba tego tak... Dobra, zajmij się, zajmij się maluszkiem. Ojej, główkę robi. O, siusiu. A, nie mam przewijaka. Jejku, patrzcie, przewijak. Ciekawe, czy mam jakiś pobrany, jakiś fajny. W każdym razie przewijak. I wpiszmy sobie tak i może tak sobie znajdziemy coś. Okej, mamy takie przewijaczki. No to mam tu coś fajnego. Ej, ale ładny. Jest śliczny, jest tylko gdzie go <laughs> dam. No właśnie. Jest śliczny. Mm, ewentualnie malować obraz będziemy chyba tutaj w takim razie. No taka jest sytuacja, a nie inna, więc no. To usunę, to mi jest niepotrzebne. Przewijak sobie dajmy tu. Mhm. No nic. No nic, no, no taka sytuacja. I chodź tutaj, wyczyść delikatnie, przewiń. Przewiń. O Jezu, ale się leje z niego.
Amudio.
O matko. No nieźle.
Wa. Kukul.
Przewiń.
Ah.
No to poszło.
Oh, Shakwas.
Poszło, aczkolwiek ja nie wiem, czy ja nie będę musiała go umyć. No właśnie.
Oh, Sparva.
E, kąpiel dla Rawo. Przewinięcie jedno, ale kąpiel to drugie. Także musimy sobie tutaj bąbelka naszego konkretniej ogarnąć. Nie mamy wyjścia. Także okej. I już jest. Jest ogarnięte. Ale kochani, będę się z wami żegnać. Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że wam odcinek się podobał. Trzymajcie się cieplutko i cześć.